Witam Was, kochane barany. Zaczynamy nowy, nowy sezon, nowe czytanie na październik dwa tysiące dwudziestego roku. Mówcie, jak tam Wam minął wrzesień, kochane baranki. Możecie się ze mną kontaktować w sprawie czytań prywatnych. Mail jest podany poniżej. Myślę, że <clears throat> myślę, że już się ogarniam, że tak powiem, z tym YouTube'em, z tymi czytaniami prywatnymi. Jest, jest coraz więcej pracy dla mnie. Natomiast powiedzcie mi, czy chcecie, bo tak sobie myślałam, żeby wrócić do czytań, bo kiedyś tam zrobiłam kilka, po prostu kilka zwykłych czytań tygodniowych. Czy chcecie tarot wskazówki na, na tydzień, czy, czy zostajemy tak jak teraz, <clears throat> że robię czytania miesięczne plus, plus zawsze robię pełnię. Teraz pełni nie zrobię, kochani, jest dwudziesty siódmy wrzesień dokładnie, pełnia jest pierwszego października, więc specjalnie tak trochę poprzeciągałam, aby, <clears throat> aby załapać się już w tym czytaniu na, na to, co, co tutaj się będzie naświetlało w pełni. Baranki, zaczy-, zaczynamy. Wy w tym miesiącu. No, praca, współpraca, dobre dogadywania się z ludźmi, co na, co na, na was wpływa? Mm, jasność, ja myślę, że spokój myśli, że jesteście takie po prostu otwarte, nic wam nie przeszkadza. Też rozjaśniło się, mam wrażenie, takie ostatnimi czasy u was, jeżeli były jakieś napięcia grupowe, bym powiedziała, no to już tych napięć nie ma. Z czego to wynika z przeszłości? No dokładnie, diabeł. Napięcia, uzależnienia. Myślę, że tutaj posta-, postawiłyście na siebie, drogie barany, w ostatnim czasie i jest już tego pierwsze rezultaty są. Na czym się uziemiać? Co logicznie wasz umysł podpowiada, można wyciągnąć z tej sytuacji? Nauki. Jakieś nauki byście chciały wyciągać, ale tutaj dopytamy o, o co chodzi, co to była za, mm, za sytuacja z przeszłości, której się, że tak powiem, spadł wam kamień z serca i teraz będziecie, możecie czerpać z tej sytuacji, aby po prostu ona się nie powtórzyła. Takie mam pierwsze wrażenie. Co intuicyjnie, czyli co nie, czego nie jesteście świadomi mm, tak normalnie, tylko co intuicja? No intuicja mówi wam, że No posta- wychodzi na to, że postawiłyście tutaj bardzo mocne granice i na tym będziecie budować dalej swoje imperium. Ja myślę, że, że to o to może chodzić. Najbliższa przyszłość w związku z tym. As buław. Nowe szanse, nowe możliwości. Chęć poznania kogoś nowego, chęć y, zmiany może otoczenia, ale y, taka odważna propozycja, ja bym powiedziała, ze świata do Was przychodzi. Też dopowiemy, jak się zachowywać, od czego zacząć działania w tym miesiącu, y, aby odnieść swój sukces. No, słuchajcie, Wy wszystkiego, czego się nie tkniecie teraz, bo w momencie, kiedy dogadujemy się z ludźmi naokoło, tak? Sami mamy tą wewnętrzną ciszę, wewnętrzną prawdę o sobie, takie pogodzenie się ze wszystkim, no to <clears throat> nie może być inaczej, jak tylko zaczyna dla nas świecić słońce. Ja dlatego zapytałam się o te rozkłady tygodniowe, dlatego że szczerze Wam powiem, baranki, ja nie pamiętam po miesiącu, a też nie przeglądam, co Wam wychodziło. Pamiętajcie jeszcze o tym, że to oczywiście są czytania ogólne, nie ze wszystkimi będą rezonować. Być może y, ściągam w tym momencie energię osób spod znaku barana, y, które, których nie ściągnęłam we wcześniejszych czytaniach, tak? Też bądźcie tego świadome. Ale jak na razie wychodzi mi to, że czego się nie dotkniecie, to jest dla Was nową szansą i tak naprawdę zwycięstwem od razu, tak? Od razu na wstępie wiecie, że, że to jest to i to chcecie realizować w późniejszym czasie. Co od ludzi przychodzi? A od ludzi przychodzi jakaś, jakaś wieża. Może się jeszcze odezwać ktoś z przeszłości, tak? Będziemy dopytywać, co musi się wydarzyć w tym tygodniu, no ogromne w tym miesiącu, ogromne przyspieszenie, yy, przyspieszenie działań i przyspieszenie, przyspieszenie tak od losu, no bo jeżeli wy macie nowy pomysł, tak? Yy, nowy pomysł na realizację siebie, yy, na realizację siebie w tej wiedzy, którą ostatnio o sobie zdobyłyście, yy, z tymi, yy, z tym ugruntowaniem, które w sobie macie, jeszcze o tym nie wiedząc nawet, yy, i zaczynacie realizować, no to świat wam odpowiada na pełnej petardzie, tak? Coś tu się zadziewa i wynik. O, dziesiątka, dziesiątka kielichów. Piękny wynik.
To jest pełna satysfakcja uczuciowo-rodzinna, pełne, pełna harmonia uczuciowo-rodzinna, tak? Więc być może rodzina Was bardzo wspiera, a i to nie jest czytanie, nie chcę, żebyście tak pomyślały, że to jest czytanie stricte miłosne, bo nie sądzę. To jest tak, jakbyście po, po okresie jakichś burz bardziej towarzyskich, dla niektórych to może być oczywiście czytanie miłosne, ale jeżeli tak, no to już się żegnacie z tym katem oprawcą, już się pożegnałyście i teraz się tutaj wyłagadzacie i stwierdzacie, że w sensie, w sumie jest teraz u Was bardzo duża gotowość do wzięcia ze świata tego, na co zasługujecie, bo karta dziesięciu kielichów jest po pierwsze koło, koło karty cesarza, więc to jest to, na co na pewno zasługujecie. Po drugie, wynika z waszych własnych działań podjętych, z waszych inspiracji, tak, a z inspiracji, z waszego jakiegoś odważnego pomysłu, który zaczynacie realizować i już od razu w zasadzie y, zaczynacie się w nim odnajdywać i, i spełniać się w tej roli, którą sobie teraz same, y, same nadałyście, same sobie tutaj nadałyście. Wyjaśnijmy, y, wyjaśnijmy kapłankę, czego wy się tutaj o sobie dowiedziałyście. I ósemka, y, i ósemka buław. Że jesteście zdolne do szybkich decyzji, do zmiany decyzji też o sto osiemdziesiąt stopni, że przestajecie obawiać się zmian, bo ja mam wrażenie, że wy się przez jakiś czas trzymałyście kurczowo czegoś, co według was mm, no blokowało was na zmianę, ale to jest tak, jakbyście wy same się blokowały, bo obawiałyście się tego, tak? Każdy się boi zmiany, natomiast jak już jest po zmianie i wszystko widać jak na, jak na talerzu, jak na dłoni, to wychodzi, że ta zmiana zawsze jest dla nas korzystna. Nie ma zmian niekorzystnych. Barany. Także czego się o sobie dowiedziałyście? Że nawet jak No, abstrahując od tego, co powiedziałam, to jeszcze drugiej rzeczy się dowiedziałyście, że w momencie, kiedy wam coś nie idzie i naokoło jest zawierucha i trzeba podejmować szybkie decyzje, to wy jednocześnie potraficie podejmować je z serca, tak? Z własnego wnętrza one wynikają. Nawet jeżeli są szybkie i nawet czasami może się wydawać, że są nieprzemyślane, to one są przemyślane, bo też widać to tutaj w tej intuicji, a cesarz jest bardzo decyzyjną postacią i ma ogromny wpływ na to. I u cesarza nie ma rzeczy nieprzemyślanych, tak? To samo u kapłanki nie ma rzeczy nieprzemyślanych. Wystarczy zagłębić się w sobie i odpowiedź przychodzi, a odpowiedź mm, taka, y, o jakiej tutaj myślę, na przykład, nie wiem, w, w medytacji zamykacie oczy, czy tak, czy nie, to ona przychodzi na pstryk i jest zawsze właściwa. Także nawet jeżeli trzeba szybko coś podejmować, to wy już wiecie, że wy w sobie macie tą odpowiedź. Wieża. Dlaczego z zewnątrz <clears throat> od ludzi przychodzi wam wieża? Wieża wyjaśniona wieżą. To jest typowo relacyjne, ale niemiłosne czytanie. Wy już nie potrzebujecie nikogo z zewnątrz, żeby wam potwierdził waszą rację. <clears throat> Bo to jest tak, że jak wy się wznosicie, nie wiem, czy się tym interesujecie, nad pogłębianiem, poszerzaniem, że tak powiem, swoich wibracji, tak, podnoszeniem ich, to w pewnym momencie ludzie, którzy byli przy nas i którzy nas wykorzystywali w pewien sposób, diabeł, oni odpadają. I czasami to jest tak, że odpadają naturalnie, po prostu przestają się nami interesować, przestają dzwonić, pisać, odpowiadać na nasze maile i tak dalej. A czasami to jest oczyszczająca kłótnia. Tak? I ja mam wrażenie, że tutaj pozbywacie się jakiegoś balastu płynącego z zewnątrz od ludzi w tym miesiącu, co jest dla was niesamowicie korzystne, bo w momencie, kiedy nie musicie się już przejmować tym, jak ludzie na was patrzą, jak ludzie was oceniają, to wy ruszacie do przodu z ogromną siłą i z ogromnym impetem. Ósemka, y, ósemka buław.
Po sw- swoją realizację swoich celów, która się realizuje w słońcu, no bo nie może się inaczej zrealizować, jeżeli wy jesteście w zgodzie ze sobą i tak naprawdę trafiacie teraz na własną ścieżkę tego rozwoju. I końcówka miesiąca jest w dziesiątce pucharów, jest w całkowitej realizacji. Jest w takiej błogości, jest w takim stanie, że wy już o tym nie myślicie, tylko tu są same pozytywne emocje. Kochane barany, dziękuję Wam bardzo za to czytanie. Napiszcie pod spodem, czy chcecie tygodniówki, czy nie chcecie tygodniówek, bo ja y, nie ukrywam też, jeżeli umawiam się na konsultacje, to umawiam się bardziej w weekendy ze względu na to, że w tygodniu ja normalnie pracuję, tak? Nie, nie ma tutaj co ukrywać, że te karty to jest moje zainteresowanie, co prawda od bardzo dawna i też wróżyłam indywidualnie na, to, na takich spotkaniach, natomiast internet i wróżenie przez telefon to jest zupełnie coś nowego dla mnie i, i tutaj nie wiem, jak sobie poustawiam ten czas, ale mam nadzieję, że damy radę. Barany, przed Wami wspaniały miesiąc. Dziękuję bardzo.